Dawajcie. Fajny materiał. Przynajmniej dobrze się zapowiada po tytule. Gry, które ukształtowały gaming. No to co? Warcraft trzy na pewno pod względem strategii. Diablo pod względem hack and slashy. Druga gra od Blizzarda. C S pod względem strzelanek. Uuu, mocne strzały na samym początku. Castlevania pod względem Metroidvanii. I teraz myślę o R P G-ach. Co bym dał jako R P G? Kurwa, no jako Polak chciałbym powiedzieć Gothic, no ale prawda jest taka, że Gothic raczej nie miał zbyt dużego wpływu na zachodni game dev, więc mi się wydaje, że seria Elder Scrolls, Daggerfall mógł mieć ogromny, ogromny wpływ na ukształtowanie. Minecraft na sto procent, no Resident Evil pod względem survival horrorów, też świetny strzał.
Na przestrzeni lat gry wideo, jak i w sumie cały gaming dość mocno się zmienił. Gdy stworzono Space Wars, nikt nie przypuszczał wtedy, że ten niepozorny program zapoczątkuje branżę, która będzie kiedyś warta więcej niż przemysł filmowy i muzyczny razem wzięty.
I muzyczny razem wzięty.
Tak samo w latach dziewięćdziesiątych gracze z całego świata zachwycali się grafiką z pierwszego PlayStation czy Nintendo sześćdziesiąt cztery. Twierdzili wtedy, że jest to fotorealizm, co obecnie może trochę śmieszyć.
No, a nie był?
Następnie wpadliśmy w szał na punkcie sterowania ruchowego, które rozpromowało Wii, aż doszliśmy do momentu, w którym nastał boom na wirtualną rzeczywistość.
Wowik.
No dobra, z tym ostatnim trochę przesadziłem. Chyba widzicie, o co mi chodzi. Przez te wszystkie lata w gamingu naprawdę sporo się podziało. Powstała cała masa kultowych produkcji, które w pewnym sensie zdefiniowały gaming lub zmieniły patrzenie na różne aspekty wśród
O, Dark... Ja nie wymieniłem, kurwa, Dark Soulsów w grach, które zmieniły gaming na samym początku. Ja pierdolę. Ja się chyba już starzeję. Totalnie o tym zapomniałem. No ale no faktycznie, no Dark Soulsy i motywy Souls-like'ów są teraz w każdej kategorii obecne.
graczy. I w tym materiale właśnie przyjrzymy się takim produkcjom, które ukształtowały gaming. Cześć, z tej strony Skurik i zapraszam was na materiał.
G T A. No właśnie, oczywiste, po co wymieniać, dobrze mówisz.
Powiedzieć, że Nintendo wspólnie z Mario rozbiło bank, to w sumie jak nic nie powiedzieć. Czerwoni poprzez wypuszczenie N E S-a i stworzenie najsłynniejszego wąsatego hydraulika praktycznie w pojedynkę uratowały cały gaming, który był na skraju załamania.
Platformówki. Dobre, bo wąsate, nie?
Choć to jest akurat historia na inny materiał. W każdym bądź razie dzięki geniuszowi Shigeru Miyamoto Super Mario Bros. Osiągnęło niesamowitą popularność, stając się ikoną w branży. Wszystko dzięki tak właściwie prostocie w początkowych etapach gry. Słynny pierwszy poziom jeden jeden jest świetnym tutorialem do
No gra, którą mógł zrozumieć każdy. Generalnie Mario jest też świetnym przykładem gry, która tłumaczy się sama przez siebie i ma w bardzo prosty sposób do wytłumaczenia zasady.
I wy teraz sobie możecie powiedzieć, co ty pierdolisz, kurwa, przecież to jest platformówka, platformówki, każdy wie na, na, na czym działają. Wyobraźcie sobie stworzenie takiego konceptu czterdzieści lat temu. Wyobraźcie sobie stworzenie takiego konceptu w latach osiemdziesiątych. To nie chodzi o to, że teraz każdy rozumie, jak działają platformówki. Chodzi o to, jak na samym początku, w pierwszych kilku sekundach gry, Mario wyjaśnia ci wszystkie swoje mechaniki. Patrzcie na to. To jest tak.
Powiedzieć
Pójdziesz w prawo, widzisz, że przesuwa się ekran, nie możesz się cofnąć. Na samym początku co dostajesz? Blok, który zwiększa ci coina. Widzisz, że na górze lecą ci coiny. Dostajesz grzybka i dostajesz dodatkowe bloki, które się e, mogą zniszczyć. Dostajesz pierwszego przeciwnika i chyba trzecia rura w tej grze, albo druga, chyba trzecia rura w tej grze. Daje ci jeszcze tajne przejście. W pierwsze trzydzieści sekund materiału i gierki masz wytłumaczone jej wszystkie mechaniki dosłownie. I to jest w tym wszystkim najważniejsze. My teraz patrząc na to Mario, każdy wie, na czym polega Mario, każdy wie, na czym polegają platformówki. A wyobraźcie sobie taki szybki sposób wytłumaczyć inną grę osobie, która wcześniej nie miała nic wspólnego z grami. Gdzie czterdzieści lat temu multum osób zasiadając do Mario nie wiedziało, czym są gry komputerowe.
historia na inny materiał. W każdym bądź razie dzięki geniuszowi Shigeru Miyamoto Super Mario Bros. Osiągnęło niesamowitą popularność, stając się ikoną w branży. Wszystko dzięki tak właściwie prostocie w początkowych etapach gry. Słynny pierwszy poziom jeden jeden jest świetnym tutorialem do gry, który uczy
Kurwa. Nie oglądałem tego jebanego materiału wcześniej. <laughs> Ja pierdolę, no niestety.
gracza tego, co jest mu na tym etapie potrzebne. Gumby należy unikać albo skakać jej na głowę. Grzyby powiększają naszą postać. No i tyle. Później dochodzą ogniste kwiaty czy nowe
Skóry, przestań robić materiały na podstawie tego, co mówię na streamie.
rodzaje przeciwników, a gra stopniowo staje się trudniejsza.
<laughs>
Czy wcześniej pojawiły się gry platformowe? No oczywiście, że tak. Przecież jedna z poprzednich gier z Mario, czyli Donkey Kong, była swego rodzaju platformówką. Ale to właśnie Super Mario Bros. Przez usprawnienie poruszania się, design oraz innowacyjna technologia, którą N E S posiadał, sprawiły, że o Marianie pamięta się do tej pory i posiada oddaną rzeszę fanów.
Marian. Doom. Genialne. Kurwa.
Chyba nikogo umieszczenie Dooma na tej liście nie
Pierwszy Doom jest tak fenomenalnie dobrą grą. Ja nigdy nie byłem typem, który się jarał strzelankami, nie? Ale pamiętam, zagrałem sześć siedem lat temu na streamie na zasadzie po prostu takiego challenge'a, gdzie ogrywaliśmy sobie sporo retro gierek w Dooma i go zmodowałem do Brutal Dooma. Ja jebę. Ja się zakochałem wtedy w Doomie i ogrywałem potem, pamiętam, inne Doomy, bo no to jest, to, to jest klasa sama w sobie, to jest taki geniusz, ta gra jest ponadczasowa. Ona dzisiaj się naprawdę pod wieloma względami broni. Jak nie graliście w tego Dooma i tak każdy, o Doom, tam pierdolisz wąsaczu, Serio, odpalcie sobie starego Dooma na Brutal Doomie i przejdźcie go. On jest genialny, on jest genialny pod każdym kurwa względem.
Nie zaskoczy. Choć nie powiem, miał on dość mocną konkurencję w segmencie F P S-ów. Mamy przecież Quake'a, który był pierwszym shooterem w pełnym trójwymiarze, Call of Duty, które rozpoczęło jedną z najbardziej kasowych marek na świecie. No i jest jeszcze poprzednia gra id Software, czyli Wolfenstein trzy D. Więc dlaczego Doom, a nie gra o strzelaniu do nazistów? Powiedzmy, że Wolfenstein był dopiero przystawką tego, co później było w Doomie.
No nie no, Doom był o wiele bardziej złożony.
Wolfenstein w porównaniu z Doomem jest zbyt prosty. Poziomy są jednowymiarowe, rozgrywka powolna, a arsenał dość ubogi. Natomiast w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku wychodzi cały na biało Doom,
Nie I S, tylko I D. Nie, akurat w tym wypadku ich nazwę się wymienia id Software, nie I D.
który nie dość, że oferował dużo lepszą grafikę, to jeszcze niesamowicie usprawnił gameplay. Serio, Doom z dziewięćdziesiątego trzeciego jest dalej świetną grą, która zestarzała się jak dobre wino. To właśnie ta gra wyryła się na kartach historii jako wzór do tworzenia F P S-ów. Choć wtedy jeszcze tak tych gier nie nazywano. Właśnie, mówiono wtedy gry doomopodobne. Choć gra wydawała się być w trójwymiarze, w rzeczywistości była dwuwymiarowa.
Doom lajki.
I nawet jeśli były postawione schody, czy przeciwnicy byli postawieni gdzieś wysoko, tak naprawdę wszystko było płaskie. W każdym bądź razie pierwszy Doom był na swój sposób rewolucyjny, czy to pod względem technologii, albo w kwestii dynamicznego gameplayu. Zresztą do tej pory jesteśmy w stanie obserwować dziedzictwo Dooma w boomer shooterach, które właśnie inspirują się starymi F P S-ami.
Final Fantasy siedem.
Z racji, że jest to moja lista, to nie mogłem się powstrzymać i musiałem dodać tu jakąś japońską grę. A co innego nadaje się bardziej niż siódma odsłona Final Fantasy. Dlaczego to właśnie ona?
No kurwa, największa popularyzacja J R P G-ów.
Bo Final Fantasy siedem otworzyło przed wieloma graczami drzwi do świata J R P G-ów. Problem japońskich gier w tamtym okresie był taki, że dość często nie dostawały angielskich tłumaczeń, albo były one serio dość słabe. Za to historia Clouda nie dość, że idealnie wstrzeliła się w konsolę, która coraz bardziej zyskiwała na popularności, to jeszcze posiadała ogromny marketing. Oprócz tego na graczach robiły ogromne wrażenie prerenderowane cutscenki w C G I, które jak na tamte czasy wyrzucały z kapci. Może u nas w Polsce trudno jest nam to dostrzec, jak ogromny wpływ miał Final, ale musicie mi wiedzieć, że
No właśnie, to nie było popularne u nas. Wyobraźcie sobie gry, które ukształtowały gaming w Polsce. Co tam można dać? Tibie, Gothica, <laughs> Metina. Co jeszcze? Maluch Racer? Co jeszcze było popularne w Polsce? Heroesy? I chyba możemy zamykać listę, tak mi się wydaje. Deluxe Ski Jump. O, i C S. I możemy zamykać listę. Nic więcej.
stanowił on swego rodzaju kamień milowy w historii J R P G-ów. Zresztą o świadectwie tego, jak ważna była to odsłona, może świadczyć to, że dostała trylogię remake'ów. Może nie jest to najlepsza odsłona z całej serii, może nawet nie jest to najlepszy J R P G z tamtego okresu, ale miał on bardzo duże znaczenie dla całego gatunku. Zresztą do tej pory siódma część Final Fantasy jest bardzo ciepło wspominana wśród fanów.
Powróćmy na chwilę do F P S-ów. Postanowiłem umieścić na tej liście pierwszego Half-Life'a w zasadzie trzech powodów. Pierwszy tyczy się samej gry, a bardziej sposobu narracji, jaki posiada.
Kurwa, no system fizyki, no to jest Source.
Half-Life kładł bardzo mocny nacisk na historię, co jak na tamte lata nie było dość często spotykane w tym gatunku.
To też prawda, w F P S-ach, no.
Tylko wyróżniało go to, że w odróżnieniu od innych shooterów nie posiadał żadnej planszy przed rozpoczęciem misji, która wyjaśniałaby nam tło wydarzeń, albo przerywniki, co zabierają kontrolę graczowi. Half-Life postawił nacisk, żeby gracz zawsze posiadał kontrolę nad postacią. Żadna cutscenka nie mogłaby mu odebrać panowania nad Gordonem, aby nie zakłócać niepotrzebnie tempa gry. Stanowiło to zupełnie nowy sposób prowadzenia narracji w grach i było to coś rewolucyjnego. Drugim jest to, co z Half-Life'a powstało. Dzięki tej jednej grze powstały mody, które wszyscy możecie dobrze kojarzyć, a mianowicie Team Fortress oraz Counter-Strike. O fenomenie tych gier chyba nie trzeba mówić. C S jest królem, jeśli chodzi o e-sport oraz ogólnie jako gra usługa. Natomiast w Team Fortress stworzył podgatunek, jakim były hero shootery. No i pozostaje jeszcze trzeci punkt, czyli założenie Valve przez Gabe'a Newella. Gdyby nie to, że postanowił odejść z Microsoftu, żeby wspólnie stworzyć Half-Life'a, nie powstałaby największa i najpopularniejsza platforma do zakupu gier. Chyba każdy gracz pecetowy posiada konto na
Mhm. No ciekawe w sumie, że nic o Source nie wspomniał o systemach fizyki tego.
Steamie. Stał się on taką codziennością graczy, że teraz trudno byłoby sobie wyobrazić życie bez tej platformy.
Dzięki B D.
Bo z czego mielibyśmy korzystać? Z Epic Games? Ta jedna niepozorna gra, jaką był Half-Life, dał początek firmie, która odmieniła całkowicie granie na komputerze.
G T A trójka. Kurwa, wiecie, co jest z G T A w sumie najciekawsze? To, że to jest gra, która bardzo mocno faktycznie wpłynęła na rozwój gamingu, a mało kto potrafił to w dobry sposób skopiować. Bo jakby popatrzeć na główny trzon G T A, to jaką byście podali grę, która w najlepszy sposób to odtworzyła? Bo dla mnie najlepszym trzonem G T A jest bardzo dobre odwzorowanie topografii miasta. I jedyna druga gra, która mi przychodzi do głowy, która świetnie odwzorowuje topografię miasta, to jest Cyberpunk. Kurwa mać. Bo było dużo takich G T A klonów, bo właśnie były jakieś stare Saints Row, jak najbardziej. Były Sleeping Dogsy, były Mafie, ale kurwa, no nie zawsze, no okej, no Mafia była czymś zupełnie innym, okej? Sleeping Dogsy też były czymś trochę innym, ale no, no te wszystkie gry próbowały być takim G T A. No, no mi wszystkie G T A klony to najbardziej się kojarzą z produkcjami pokroju, kurwa, Mind's Eye'a. I to, to jest, to, to jest tytuł, który miał, kurwa, tak wielki wpływ na gaming, że miał dużo copycatów, a żadnego tego copycata tak naprawdę nie wyszło nic takiego podobnego. No bo takiego stricte G T A klona, no to nie ma dobrego. Nie ma po prostu G T A klona dobrego. Te wszystkie gry, które wymieniliście, one w ogóle próbują robić coś zupełnie innego. No bo jakbyśmy się nad tym zastanowili, to, to wiecie, to i, i Mafia, i Sleeping Dogsy, i, i Saints Row to były gry, które miały podobne elementy do G T A, ale zawsze stawiały na jakiś zupełnie kurwa inny trzon, nie?
G T A. Nie wiem, czy nie ma bardziej kontrowersyjnej serii gier jak właśnie Wielka Kradzież Auta. Seria obwiana taką sławą, że nawet amerykański polityk zaciekle walczył o zakazanie jej. Popularność G T A jest przeogromna. Można by było tu wymienić serwery R P, które w pewnym momencie dominowały internet, czy też to, że G T A pięć jest jedną z najlepiej sprzedających się gier na całym świecie. Jednak my tu nie przyszliśmy, żeby rozmawiać o piątej odsłonie. Nie będziemy też poruszać tematu czwórki czy San Andreas. Cofniemy się jeszcze wcześniej, bo aż do dwa tysiące pierwszego roku, w którym zostało wydane Grand Theft Auto trzy.
G T A trzy.
Dlaczego to właśnie ta odsłona znajduje się na tej liście, a nie załóżmy pierwsza część czy wspomniane San Andreas?
No bo ono było tą zmianą.
Pierwsze G T A co prawda stworzyło całą markę, ale jak możecie zauważyć, dość szybko styl rozgrywki został porzucony na rzecz rosnącej popularności grafiki trzy D. Wtedy też D M A Design, znane później jako Rockstar North, postanowiło pójść za panującym trendem. Dodatkowo po piętach cały czas deptała im ich największa konkurencja, czyli Driver. Pamięta ktoś jeszcze w ogóle Drivera? W taki oto sposób w dwa tysiące
No tak, tylko w Driverze starym nie można było z auta wysiadać, a tu nagle jak pokazałeś przeciętnemu ośmiolatkowi takiemu jak mi, że masz grę z taką wolnością, ze spluwami, z możliwością kradnięcia aut, możliwość wychodzenia kurwa z auta, to dla mnie to było coś po prostu niewyobrażalna wolność wtedy. Tego nie było więcej, nie?
pierwszym roku powstało Grand Theft Auto trzy, które wyznaczyło cały kierunek pod późniejsze odsłony serii. Możliwość swobodnego wsiadania i wysiadania z pojazdów, otwarty, żyjący świat, który później stał się wizytówką serii, pokręcony humor czy swoboda, jaką gracz otrzymywał w świecie.
No.
Po prostu G T A trzy wyznaczyło kurs, którym kierowały się późniejsze odsłony.
Dzięki Sebolinek za dwudziesty trzeci miesiąc.
Może nie jest to obecnie najlepsza część, ani jakoś specjalnie lubiana, ale gdy przyjrzymy się każdej kolejnej, to są one raczej ewolucjami zamiast rewolucjami. Dlatego też G T A trzy zasługuje na wyróżnienie ze wszystkich części, bo stanowi punkt odniesienia do dalszego rozwoju marki.
World of Warcraft, no.
M M O R P G można
Ja wam powiem tak, współczuję wszystkim osobom, które nie miały starszego kolegi w tamtych czasach, który pokazał im, jak łączyć się z prywatnymi serwerami do WoWa, albo współczuję wszystkim osobom, które nie zebrały sobie kieszonkowego, żeby kupić pierwszy abonament do WoWa. To jest kurwa niemożliwe. Nie wiecie, jak dużo straciliście, nie grając w WoWa, tracąc kurwa dzieciństwo przy Metinie. Serio. Masakra.
by podzielić na te przed WoWem, jak i te, które powstały po nim. Największe dzieło Blizzarda, jakim jest World of Warcraft, wyznaczył całkowicie nową jakość, jeśli chodzi o ten gatunek. Nie dość, że był on oparty o znane i lubiany wśród graczy uniwersum Warcrafta, to jeszcze na tle innych produkcji nie był przesiąknięty elementami pay to win, czy innymi bolączkami konkurencji.
Co też ważne, WoW był dość casualowym M M O. Po śmierci nie mieliśmy praktycznie żadnej kary, gdzie w innych grach często traciliśmy na przykład
Tak! To był główny element sprzedażowy WoWa wtedy. Czajcie to? Wszystkie M M O sy były wtedy bardzo mocno hardkorowe i miały kary za śmierć. Tak jak w Tibii. W Tibii, stary, umierałeś, jak wchodziłeś ten, jak wchodziłeś na postać, bo trzeba było się przelogować i zalogować raz jeszcze, żeby się zespałnić w templu, to tylko myślałeś o tym, żeby nie stracić tego najważniejszego przedmiotu. Ja wam powiem moją ciekawą historię z Tibią. Mi w Tibii kiedyś mój kuzyn <laughs> dał login do swojego konta i mi powiedział: słuchaj, na tym koncie masz tam, masz tam golda w depo, pójdź do hajs do depo i tam masz, tam chyba było trzydzieści pięć ka, tak mi się wydaje? Nie jestem pewny. trzydzieści pięć ka tam chyba było. Kup Fire Sworda za to. Ja mówię, dobra. Miałem tam, nie wiem, dwudziesty któryś level, stary, Knighta. Kupiłem tego Fire Sworda. Dobrze mówię, to była taka cena mniej więcej za Fire Sworda? Chyba tak. I myślę, kurwa, pójdę w miejsce, w którym moim czarodziejem nawet w życiu, ale to kurwa w życiu bym nie poszedł, bo się boję. Poszedłem na prawo od Hajs do tej jaskini z trollami i mówię, kurwa, schodzę tam niżej. Nie mam pojęcia, co tam jest. <laughs> Zszedłem tam. A tam są kurwa slajmy, nie? Zszedłem do tych kurwa slime'ów, wszedłem w Poisona. dziesięć damage'a na sekundę. Życie mi kurwa leci w dół. Ja nie mam many. Eksura już się kurwa skończyła. Nie mam jak się leczyć i spawnuje się kurwa slime. Ja myślę, o chuj. Nie miałem zupełnie jeszcze pojęcia, na czym polegają slimy. Zabijam jednego, pojawia się drugi. Zabijam drugiego, kurwa, zabija, pojawia się trzeci. Myślę, co się kurwa dzieje? Nie przestałem się spawnić. Otoczyły mnie, zabiły mnie. Myślę, ja pierdolę, kurwa. Te slimy to jest jakaś masakra. Umarłem. Loguję się ponownie. Nie mam Fire Sworda, którego kupiłem dosłownie piętnaście minut wcześniej. To był moment, w którym kurwa Tibia nauczyła mnie, jak być mężczyzną. Że może pojawić się dzień, w którym kurwa stracisz wszystko. Ja wtedy straciłem kurwa Fire Sworda i nadzieję do, na, na, na granie w to gówno. Pamiętam, byłem wtedy tak zirytowany. <laughs> Mi się wydaje, że się wtedy mogłem popłakać. Nie wiem. Ale tragedia, to była tragedia.
przy
Jak się trzeba było pozbyć tych slime'ów? Trzeba było zabić slime'a Prime, a nie zabijać respiące się jady.
każdej porażce. Takie połączenie, czyli uwielbiana przez miliony graczy firma, źle się to zestarzało, tworzy M M O R P G, który nie dość, że nie posiada pay to win, to jeszcze nie jest chamskim azjatyckim grinderem. Musiało oznaczać murowany hit. No i tak się stało.
No.
World of Warcraft zyskało niesamowitą popularność i już od ponad dwudziestu lat WoW jest jednym z najpopularniejszych M M O na świecie.
Minecraft.
Kiedy Notch wypuszczał Minecrafta, chyba nikt nie spodziewał się, jaki sukces ta gra odniesie. Niepozorna gra o klockach była czymś na swój sposób wyjątkowym. Zaczynając od tego, że Minecraft pozwalał na ogromną dowolność kreatywną i stawianie struktur, które odwzorowywały prawdziwe budynki, gra była swego rodzaju piaskownicą, w której gracze mogli robić tak naprawdę cokolwiek. Dzięki modom oraz fanom z Minecrafta można było zrobić pełnoprawnego R P G a, platformówkę czy grać w to jak najzwyklejszego survivala, w którym staramy się przeżyć jak najdłużej. Do tego wszystkiego
Ja tak... Ja tak zapamiętałem Minecrafta, serio. Kurwa, jako survival.
dochodzi również aspekt społeczny oraz kulturowy. Minecraft stał się fenomenem na skalę światową i podobnie jak Mario, praktycznie każdy choć kojarzy grę o klockach. Otwartość Minecrafta zainspirowała innych twórców czy firmy, aby stworzyć coś przypominającego grę Notcha, jak na przykład Roblox.
Des, jest. Materiał pode mnie skrojony.
Nie można by również pominąć w tym materiale Soulsów. Gra From Software powróciła trochę do korzeni w kwestii poziomu trudności, jak i takiego ogólnego zagubienia się w graczach w tym całym świecie. Gdyby ktoś nie wiedział, okres, w którym pierwsze Dark Souls wyszło, był dość mocno casualowy. Jest to okres, gdzie mamy największy natłok sekwencji Q T E oraz nastawienie całej gry na większą filmowość, patrz seria Uncharted. Soulsy poszły w zupełnie innym kierunku.
I okazało się, że kurwa wyszło!
Powróciły do starych, brutalnych czasów, kiedy gry miały stanowić wyzwanie,
Ja tylko przypomnę, że Soulsy jeden są teraz w zajebistej cenie na Instant Gaming, bo je można kupić poniżej siedemdziesięciu złotych. Jak jeszcze nigdy nie graliście, to wersja remaster, czyli wersja już z D L C-kiem, kurwa za siedem dych, jak za darmo. Link w opisie, kurwa. A kupując wspieracie mnie i wspieracie, kurwa, przyszłość gamingu. Wiecie dlaczego? Bo nigdy nie wrócicie już do grania w inne gry. Kurwa, gwarantuję wam to. Przygoda, na którą wkraczacie raz. Nie ma powrotu. Chcecie spierdolić sobie przyjemność z grania w chujowe gry? Chcecie nauczyć się, czym gry tak naprawdę mogą być? Chcecie dowiedzieć się, jak duże zwierzę w was siedzi? Nie ma żadnego problemu. Odpalcie Dark Soulsy, uwierzcie mi. Nie wrócicie, kurwa. Nie wrócicie.
a rzeczy nie były nam podawane bezpośrednio. Gracz musiał przystosować się do gry, a nie gra do niego.
Jezu, to intro.
Cały ciężar i trudność były oparte na grającym. Nie było poziomu trudności do wyboru czy tutoriala,
No jest jeszcze jedno miejsce w tym filmiku, no tu musi być Warcraft trzy. Jak tu nie ma, jak tu nie ma stary Warcrafta trzy w tym filmiku, to ja walę dislike, kurwa, suba i nigdy więcej nie oglądam, kurwa, gier wideo, nie? To, to, to znaczy, że się nie znają. Nie ma żadnej innej gry, która miała tak duży wpływ na gaming jak Warcraft trzy. Warcraft trzy to jest gra prime, to jest gra definitywna, to jest jak kurwa lądowanie na księżycu, to jest jak lekarstwo na raka, kurwa, czajcie to? Chłopie, to jest jak, jak wynalezienie pisma. Jak moment, w którym odkryliśmy ogień, kurwa. Po prostu, to jest, to jest Warcraft trzy.
Gdyby nie było Warcrafta, nie byłoby ogromnej ilości innych gier. Nie byłoby ogromnej ilości innych kurwa gatunków. Gra Prime to jest gra definitywna.
Który wszystko by wytłumaczył. Soulsy zdobyły tak ogromny fenomen,
A czemu to kurwa Diablo, stary, nie dałeś? Przecież tu hack and, nic nie o hack and slashach. Final Fantasy się tu znalazło, Diablo nie ma. Nie, skury chłopie, to na jakieś lekcje kurwa z ludologii musisz pójść bez kitu, nie?
że wiele współczesnych gier się nimi inspiruje. Pomijając już wszystkie Souls-like'i, takie jak Lies of P czy Lords of the Fallen, które naśladują styl From Software, ale nawet i produkcje, które Souls-like'ami nie są, czerpią z tych gier niektóre elementy, na przykład Clair Obscur i system ognisk oraz levelowania. Dlaczego jednak dałem tu Dark Souls zamiast Demon's Souls?
Mhm.
Pomimo tego, że ta druga pojawiła się parę lat wcześniej?
Bo to spopularyzowało.
Z tego samego powodu, dlaczego dałem Dooma zamiast Wolfensteina trzy D. Demon's Souls było takim polem na eksperymenty i testem formuły, natomiast Dark Souls ulepszył każdy aspekt swojej poprzedniczki i pokazał, czym te gry potrafią być.
Nie, nie, nie gadaj, że to stary. Nie, ja se kurwa robisz.
W taki oto sposób dotarliśmy do końca tego materiału. Dajcie znać w komentarzach, jaka gra waszym zdaniem zdefiniowała gaming, a zabrakło jej tu w
Dobra, elo, no, fajny kurwa materiał. Zajebiście, nie? <laughs> Kurwa odkleja, nie? Odkleja, skurik. Tu, o, tu kurwa. Ty stary nie myśl, <laughs> ty chłopie. O, ja pierdolę, kurwa. Masakra, chuj. Masakra. Nie, no chłop na, chłop na korepetycję, nie? Chłop na korepetycję. Masakra. Jak można było Warcrafta czy to nie dać? Nie, no tak ja wam powiem, mi tu brakuje trzech rzeczy. Diablo, bo to był hack and slash, Warcraft trzy, bo od tego wyszły moby i od tego wyszły Tower Defense i, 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 i kilka jeszcze jakichś takich innych połączeń i Castlevania pod względem Metroidvanii. Ale ciekawe, czy bym wkurwił ludzi, jakbym powiedział, że Castlevania była istotniejsza w gamingu od Mario. Tak, co jest ważniejsze? Coś, co było głównym momentem zwrotnym i rozszerzeniem formuły, czy coś, co było pierwsze? Mi się wydaje, że chyba to rozwinięcie jest ważniejsze, no ale w sumie nie możesz czegoś rozwijać, jak nie masz tego pierwszego. Need for Speed do ścigałek, ale to jest nowatorskiego, kurwa, wiesz, w grach o jeżdżeniu autem. Jeździ, brrr, kurwa, auto jest zajebiste, nie? Ze ścigałek to są takie gry, że proszę cię. Co tam jest do kształtowania? To dosłownie przenosisz systemy realnego świata. Brrr, o, jestem drugi, jedziemy dalej. Nitro, uuu. <laughs> Ścigałki. Znaczy, żeby nie było, lubię Need for Speeda, <laughs> ale beka trochę. Wydaje mi się, że je, jest, jest różnica na przykład popatrzeć na to, jaki wpływ na gaming mogą mieć Final Fantasy, jaki wpływ na gaming mógł mieć Half-Life, a jaki wpływ na gaming mogły mieć gry wyścigowe. No, zabawne, zabawne, zabawne.